W Polsce polityczna gra o władzę dzieli społeczeństwo. Te same twarze rządzą od trzydziestu lat, mówiąc: wybierz nas, by nie zmarnować głosu. Ale bez nowych ludzi nic się nie zmieni.
No cześć. Co robisz jutro?
Nie no, stary, nie gadaj. Kandydujesz?
No. Pomożesz?
Artur Szostak, normalny obywatel, zwykły mieszkaniec Gdańska i Sopotu. Sam, bez pomocy aparatu partyjnego, uzyskał poparcie dwa tysiące trzystu osiemdziesięciu pięciu wyborców i wystartuje jako niezależny kandydat do Senatu. Artur skończył Gdańskie Liceum Autonomiczne, a następnie prawo na Uniwersytecie Gdańskim oraz studia z zarządzania Executive M B A na Akademii Leona Koźmińskiego. Ma czterdzieści lat, dużą część życia spędził w Osowie, kilka lat w Sopocie, a obecnie mieszka we Wrzeszczu. Artur startuje, bo tak jak wy, jest rozczarowany dzisiejszym sposobem uprawiania polityki.
Dzień dobry. Czy ma pan już swojego kandydata w wyborach do Senatu?
Nie wierzę politykom.
To coś nas łączy. A czy wiedział pan, że może pan zagłosować na mnie, na zwykłego obywatela?
Bezpartyjny?
Tak.
Dziękuję, rozważę.
Dziękuję, miłego dnia.
Artur Szostak. Rozsądek ponad podziałami.
Politycy nie powinni sprawować nad nami władzy. Polityków powołujemy po to, aby zarządzali naszymi zasobami w naszym imieniu i w naszym interesie. To my ich zatrudniamy. Każda władza deprawuje. Należy wprowadzić silniejsze mechanizmy kontroli. Możliwość odwoływania polityków, dwukadencyjność urzędów, a kandydatów należy rozliczyć z ich niespełnionych obietnic wyborczych.
Wszyscy są wobec prawa równi. Wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny.
To nie hasło wyborcze, to cytat z Konstytucji. Wyegzekwuję to prawo.
O, witam.
O, dzień dobry.
Głosowałem.
Dziękuję.
To ja dziękuję. Do zobaczenia.
piętnastego października oddaj głos na Artura Szostaka.